Platforma Obywatelska umieściła zdjęcie, w którym jest przedstawiony były minister obrony pan Błaszczyk i jest napisany rok 2023. Rząd PiS odmawia udziału w europejskiej tarczy antyrakietowej. Poniżej mamy 2024. Rozpoczynamy rozmowy o wspólnej budowie kopuły antyrakietowej. A do całego wpisu PO odniósł się już Szymon Janus. Po pierwsze, Polska jest w trakcie budowy własnej tarczy przy współpracy ze Stanami Zjednoczonymi i Wielką Brytanią. Część rozwiązań już funkcjonuje operacyjnie. Po drugie, propozycja niemiecka nie jest propozycją europejską. Nie biorą w niej udziału m.in. Francja, Hiszpania czy Włochy. Operacyjnie ta kopuła antyrakietowa ma działać dopiero około 2030 roku. A tak naprawdę ta kopuła ma być budowana przez Niemców i przez niemieckie firmy. I ma być po prostu tubą do zarabiania pieniędzy. Pomijając już fakt, jakby była i przez kogo sterowana, gdyby już działała całkowicie.